Dzień dobry. Więc nadszedł czas na podsumowanie naszej podróży na Sardynię, która była wspaniała. Nie była zbyt długa, bo to tylko pięć dni, ale wystarczyło na to, żeby zobaczyć chociaż jakąś część tej przepięknej wyspy. Generalnie y, przylecieliśmy do Olbii, jak już pewnie wspominałem we wcześniejszym filmie. E, lotnisko jest oddalone od San Teodoro, tu gdzie się w tej chwili znajdujemy. Widzicie przepięknie wokół mnie. To się tak na, e, nazywa się to Costa Esmeralda. Mówią też na to Szmaragdowe Wybrzeże. W każdym razie po przylocie do Olbii e, wzięliśmy autobus transportu publicznego numer pięć jeden cztery bodajże albo sześć zero dziewięć. Którykolwiek e, z nich za, można wziąć i one obydwa dojeżdżają tutaj do San Teodoro. Koszt e, jazdy autobusem trzy euro dwadzieścia centów na osobę, więc jest bardzo, bardzo tanio. Ale ogólnie rzecz biorąc, e, to tylko polecam dla miłośników, ci, którzy lubią transport publiczny. E, generalnie tu trzeba mieć samochód. Bez samochodu jest bardzo ciężko się poruszać. Transport publiczny nie jeździ zbyt często. E, jest dosłownie prawdopodobnie około ośmiu do dziewięciu autobusów na cały dzień. E, w obu kierunkach oczywiście. <clears throat> No ale generalnie samochód lub też jeżeli się jest gdzieś na miejscu, rower też jest super sprawą. Co dalej? Jeżeli mówimy o San Teodoro, samym miasteczku, bardzo fajne, malutkie miasteczko. Jest to miasteczko bardzo turystyczne. Jest mnóstwo turystów, zwłaszcza z Niemiec. Bardzo dużo, tak jak teraz jesteśmy na początku października, to jest mnóstwo Niemców. Polaków bardzo mało w tym miejscu. Nie, nie spotkaliśmy za bardzo nikogo. Może z raz gdzieś było słychać język polski. A tak poza tym to głównie e, turyści z Niemiec. E, także samo San Teodoro, mnóstwo hotelików, mnóstwo wspaniałych restauracji, super jedzenia, wspaniali ludzie, Włosi ogólnie są wspaniałym narodem, uśmiechniętym, e, pełni entuzjazmu. Nie, to nie jest to samo, co nieraz przychodzi się do sklepu w Polsce i siedzi sobie pani za karę i jeszcze do ciebie potrafi, czego pan chce? No, tutaj nie ma takich rzeczy, wszystko jest ładnie, kulturalnie, z uśmiechem. Ale każdy generalnie lubi co innego. Jedzenie już wspomniałem, wyśmienita pizza, mnóstwo knajp, także coś pięknego. Eee, plaże, Dziesiątki, dziesiątki plaż. Wszędzie dookoła, gdzie się nie pojedzie, jest wiele plaż, które w ogóle nie są zaznaczone na Google, na Google Maps. Także trzeba samemu najlepiej eksplorować, zajeżdżać w różne miejsca i próbować. Google Maps tak samo jest niezaupdate'owany zbyt dobrze. W niektórych miejscach pokazuje, że w ogóle przejścia nie ma, a tu przejście tak, tak czy tak tam istnieje. Więc trzeba dużo próbować. Do tego rybki. Mam taki filmik, później będzie tam wstawiony taki urywek, gdzie stoimy i wokół nas pływają dziesiątki tych rybek. To nie jest to, co Egipt i Morze Czerwone, bo jeżeli ktoś lubi popatrzeć sobie na różnego typu stworzenia morskie, to najlepszy Egipt. Ale to do tego jeszcze dojdziemy na pewno. W którymś tam, w jakimś czasie na pewno e, zmontuję film, e, w którym pokażę trochę ten Egipt, w którym byliśmy już dwa razy. E, no i co jeszcze tutaj mógłbym dodać, e, to jedyną rzeczą, której nie wspomniałem, to są rejsy statkiem. E, e, rejsy statkiem e, kosztują w granicach siedemdziesięciu euro od osoby, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, ale wydaje mi się, że lepsze wziąć sobie te za siedemdziesiąt i to nie jest gdzieś z centrum e, miasta. Prawdopodobnie lepszą cenę dostanie się na plaży, tak, tak jak myśmy dostali. I wycieczka trwa od sześciu do siedmiu godzin, obiad, mnóstwo pięknych plaż, widoków, także warte, warte polecenia i godne uwagi. Czego jeszcze nie dodałem, tu przy San Teodoro znajduje się e, piękne miejsce, w którym jest mnóstwo flamingów. I widać je dosłownie z drogi, jadąc e, rowerem czy idąc e, wzdłuż tej drogi. Są takie moczary, bagienka, setki wspaniałych różowych flamingów. Także to też piękne e, miejsce i warte polecenia. Także ogólnie rzecz biorąc San Teodoro, zobaczyliśmy tylko część tej e, pięknej wyspy, ale do wypoczynku porządnego polecam. Także po tym wszystkim teraz będzie parę ujęć z różnych plaż, więc zapraszam serdecznie na dalszy ciąg tego filmu. Proszę o lajki, proszę o subskrypcje, bo one są dla nas ważne. I dziękuję jeszcze raz. I również zwracam uwagę na to, że jeżeli ktoś chce się o coś zapytać, chce jakiejś informacji, proszę komentować. Także trzymajcie się, pozdrawiam. Ciao ragazzi! Witam wszystkich z plaży La Cinta. Ach, piękniusia, bardzo ładna. Woda błękitna, jak widzicie, wokół. Witam wszystkich z plaży Cala Pipara. Ma piękny widok, ale tam dalej pewnie znajdziemy jeszcze coś bardziej ładnego.
Każdy coś dla siebie tu może znaleźć oczywiście, ale mi ona tak się średnio podoba. Byliśmy na piękniejszych plażach już do tej pory, więc zobaczymy, co będzie następne. Także widzimy się za chwileczkę. Hej! Witam z kolejnej plaży. Ta akurat nazywa się Salina Bamba. No i tu jest bardzo ładnie. Pięknie. Dwa dni temu, nie, nie widać chyba, byliśmy tam, na tamtej plaży, na którą doszliśmy na nogach. A dzisiaj mamy podróż na rowerach, także ułatwia sprawę. No i tak bardzo ładnie tu jest na tej plażyczce. Do tego tu są jeszcze takie moczary z tyłu przy hotelach z kamieniami, więc pewnie po porze deszczowej, tak, czyli po zimie, to pewnie wszystko zalane wodą jest. Ale tak, bardzo ładnie. Pięknie, pięknie. Witam teraz z kolejnej plaży, która się nazywa Spiaggia Salineda. No też pięknie. Błękit morza wszędzie dookoła. A tak w ogóle chciałem powiedzieć wam, że to jest Morze Tyreńskie, nie mediterrańskie. Jesteśmy nad Morzem Tyreńskim. No, piękniusia. Zaraz widzimy się na kolejnej. Bo jest ich tu, wierzcie mi, od groma. Pa. Witam z Cala Suaracia. No to jedna z, z kolejnych pięknych tu plażyczek, których jest mnóstwo. Nie dojechaliśmy na tę największą, na samym końcu tego cypelka, z tego względu, że jednak już jest dość późno, a zeszłoby na co najmniej dodatkowe dwie godziny w tą i z powrotem, żeby jeszcze posiedzieć nad tą plażą, więc zdecydowaliśmy się, że nie pojedziemy na nią, ale mamy zdjęcia z, z tego um, tarasu widokowego, więc następnym razem. Witam, witam po raz kolejny z takiego viewpointu.
e, który się zwie Su Capo. Tu jest w ogóle cały jakby rezerwat wokół nas. E, także tu jest wiele zastrzeżeń. Ale żeby tu dotrzeć, to najlepiej samochodem, bo ciężka droga. Na piechotę to nie ma szans, a na rowerach no trochę ciężko. Chyba że ktoś uwielbia jazdę na rowerze, no to warte polecenia. Przepiękne widoki wokół nas. Niesamowity. Jeszcze jeden rzut na całość wokół. Coś pięknego. Coś pięknego. A tam stoją nasze pojazdy. No siema, jesteśmy na ostatniej właśnie naszej dzisiejszej plaży. Ostatni punkt, bo już mamy dość. Jest plaża Gorgolu się nazywa. Było ciężko do pokonania kupę kilometrów, ale warto ze względu na widok. Przepiękny widok. Wspaniale. Namęczyliśmy się dzisiaj trochę. Jest tutaj tego wszystkiego tak wiele, że nie sposób tego objechać. Mówię, najlepiej mieć samochód, to wtedy człowiek dojedzie wszędzie, gdzie tylko zechce. Ale przepięknie. Jeszcze raz powtarzam, przecudownie.